Halo, halo, witajcie, witajcie, witajcie. Dam sobie, słuchajcie, mikrofon, żebyście mnie słyszeli. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Napiszcie w komentarzu, czy tak jest, czy mi się dobrze wydaje, ponieważ z live'ami to jest tak, że, że niby <clears throat> wszystko jest ok, ale najczęściej to wszystko jest ok na komputerze nadawcy, a na komputerach odbiorców niekiedy dzieją się różne jaja, więc będę wdzięczny, jeżeli napiszecie w komentarzu, czy wszystko jest ok. A ja w tym czasie sobie siorbnę z kubka kawiarza, no nie to, czego się domyślacie, bo mam w nim wodę, a nie kawę dżdżystą, ale, ale siorbnę. A wy napiszcie. O, proszę, proszę, live'owy hard user Maciek Komorowski pisze, że pisze, że wszystko jest ok. Jak Maciek pisze, że wszystko... No właśnie, ledwo pochwaliliśmy, ledwo pochwaliliśmy, że, że wszystko dobrze działa, a odłączyła mi się kamera i mikrofon. Nie wiem dlaczego, na wszelki wypadek nie będę dotykał tych wszystkich kabelków. Jeżeli u Ciebie też jest wszystko ok, drogi, drogi, drogi słuchaczu, to, to napisz. Adam Filipczuk pisze, że pisze, że mnie nie słychać. Mam nadzieję, że, że już mnie, Adam, nie słyszysz, <clears throat> bo faktycznie przez moment mnie nie było. Maciek Komorowski też to zauważył. Dobrze, słuchajcie, Ja przejdę od razu do rzeczy. Chciałem Wam powiedzieć o dwóch, o dwóch istotnych sprawach, które wydarzą się w tym tygodniu. Super, cieszę się, że już, że już jest ok. Dwie rzeczy się wydarzą. Pierwsza się wydarzy za trzy dni, a druga się wydarzy za cztery. Jakoś tak ciężko pokazać cztery dni. Już kości nie te. <clears throat> Pierwsza się wydarzy za trzy, a druga za cztery dni. Za trzy dni wydarzy się, słuchajcie, darmowa konferencja pod tytułem Czy przedsiębiorca powinien inwestować na giełdzie? Wpadłem na pomysł zrobienia tej konferencji, podkreślę darmowej, a więc to, to jest w ogóle rzadkość, że dobre rzeczy, że dobre rzeczy są dostępne za free. Tu właśnie w tym, na tym pasku wyświetliłem adres kurs online kropka org łamane przez giełda. Dlaczego o niej, dlaczego wpadłem w ogóle na pomysł stworzenia czy zwołania takiej konferencji? Jak być może wiecie, pierwsze takty pandemii koronawirusowej, początek marca, to były niesamowite spadki na giełdzie. Ściana płaczu, po prostu indeksy dołowały po trzy do pięciu procent dziennie przez dobrych parę dni. By, była panika. Od tego czasu, od marca do dziś można było naprawdę genialnie na giełdzie zarobić. I teraz wielu przedsiębiorców, którzy w ogóle tego tematu nie obczajają, no zawsze ma taką pokusę, <clears throat> a coś tam sobie, prawda, przytnę, a coś tam usłyszałem, a kolega mi mówił, a to, a tamto. Giełda jest niesamowicie zmitologizowaną rzeczywistością. Wiem coś o tym, bo po pierwsze giełdą jako praktyk, jako inwestor zajmuję się jeszcze od czasu studiów, ale także dlatego, że giełdą się też interesowałem naukowo. W czasach właśnie studiów socjologicznych pisałem pracę na temat psychologii inwestorów giełdowych i tak dalej. Więc giełda jest to niesamowicie i w ogóle inwestowanie jest to niesamowicie zmitologizowany temat, a tym bardziej zmitologizowany wśród przedsiębiorców. Dlaczego tym bardziej zmitologizowany wśród przedsiębiorców? Dlatego, że przedsiębiorcy przez wszelkiej maści naganiaczy na różne produkty finansowe, na różne dziwne rzeczy, są postrzegani jako rezerwuar łatwego cashu, bo przedsiębiorca nie ma czasu, przedsiębiorca ma pieniądze, ale nie ma czasu i, i ma też skłonność do ryzyka. Więc no, przedsiębiorca jest łatwym łupem dla, dla takiego naganiacza. I moja teza, <clears throat> moja teza nie jest taka, że, że giełda jest zła i w ogóle nie należy się zajmować giełdą. Absolutnie nie. Uważam, że warto, uważam, że, że giełda bardzo dużo uczy. Uważam, że inwestowanie w inne przedsięwzięcia uczy wiele o naszych własnych przedsięwzięciach. I postanowiłem zebrać absolutnie topowych mówców, którzy w mniej więcej półgodzinnych, godzinnych speechach będą opowiadali o, o tej rzeczywistości, każdy z trochę innego punktu widzenia. To, co mi się bardzo podoba w tym składzie prelegentów, to to, że no, to są naprawdę praktycy. To nie są jacyś tam goście, którzy, którzy koniecznie chcą nam coś sprzedać, bo nie muszą. I, i są na rynku od, od kilkunastu do kilkudziesięciu lat. Nie? Są na rynku, stale są na rynku, a to znaczy, że są skuteczni. Więc jeśli tylko miewasz od czasu do czasu taką tęsknotę za jakimiś, prawda, niestandardowymi zyskami na giełdzie i tak dalej, no to, no to, to, to jest, to, to jest bardzo, bardzo dobry pomysł na to, żeby, na to, żeby się trochę rzetelnych, rzetelnych informacji na ten temat podjąć. Więc w najbliższy czwartek o dziewiątej rano spotykamy się wirtualnie na Zoomie i robimy konferencję, czy przedsiębiorca powinien <clears throat> inwestować na giełdzie. Bardzo, bardzo, bardzo gorąco zapraszam. Jest to mi temat bardzo bliski, dlatego postanowiłem się podzielić paroma naprawdę topowymi, topowymi mówcami w tym temacie. Druga rzecz, która się wydarzy tego samego tygodnia, choć dzień później, ale w tych samych godzinach za to, również od dziewiątej, to będzie, słuchajcie, konferencja na temat sprzedaży. Jej tytuł to Sprzedaż w trudnych czasach, jak to robią najlepsi. I ponownie, sprzedaż, podobnie jak giełda, jest tematem, który bardzo rozpala, bardzo rozpala serca i umysły przedsiębiorców, no bo sprzedaż to jest to, co karmi przecież nasze firmy, no a w dłuższym horyzoncie nasze portfele, więc namnożyło się na całym rynku absolutnych magików od sprzedaży, speców. Takie najdziwniejsze hasło, które słyszałem w tym zakresie, to mentalista sprzedaży, nie? Więc mnóstwo jest, mnóstwo jest ludzi, którzy mówią, że na tym się znają, są świetni i w ogóle. No i oczywiście można po prostu dużo pieniędzy, dużo pieniędzy stracić na testowanie tych wszystkich magików. No a też no, te paręnaście lat, już prawie jedenaście lat, gdy istnieją to towarzystwa biznesowe, no dają mi pewną perspektywę i możliwość odsiania ziaren od plew. No i, i to się fajnie składa, bo, bo dzięki temu ponownie mogę, mogę Wam zaproponować no, tych ludzi jako mówców, którzy są sprawdzeni, którzy, którzy faktycznie o sprzedaży wiedzą w zasadzie wszystko, o każdym typie sprzedaży, nie? Więc takie nazwiska jak Andrzej Twarowski czy, czy Marta Woźny-Tomczak, no to są, czy chociażby no Piotr Mrzygłód, który będzie bardziej o, o, od, od strony kreacji marki opowiadał, no to są po prostu goście, za których usługi się płaci, się płaci naprawdę ciężkie pieniądze za godzinę. Przynajmniej jest to, no żaden z prelegentów nie ma stawki niższej niż, niż sześćset czy tam osiemset złotych za godzinę, więc każdy z nich poświęci nam od pół godziny do czterdziestu pięciu minut. Myślę, że to jest naprawdę bardzo dobra okazja. No i na kurs online kropka org można się, można się tam, można się tam zapisać i ponownie będzie to event bezpłatny, a więc możecie zupełnie za, za free dołączyć. Nawet jeżeli nie będziecie mogli być na żywo, to i tak warto się zapisać, ponieważ dzień po konferencji prześlemy, prześlemy nagranie. No i to są te dwie rzeczy, które sprawiają, że tydzień od szesnastego listopada do piątku dwudziestego listopada no jawi mi się jako absolutnie wyjątkowy. Oczywiście kolejny tydzień, gdzie znajdzie się dzień dwudziestego szóstego listopada, no będzie również tygodniem, no powiedziałbym nawet, że bardziej wyjątkowym. No ale właśnie, ciekaw jestem, czy wiecie, czy wiecie, co będzie dwudziestego szóstego, dwudziestego szóstego listopada. Powiedzcie. Napiszcie w komentarzach, bo ja się teraz sporo nagadałem, ale jestem ciekaw, czy, czy wy wiecie, co będzie dwudziestego szóstego dwudziestego szóstego listopada? Proszę bardzo. Adam, Maciek, proszę bardzo. Czy wiecie, co tego dnia się wydarzy w polskim internecie? Czekam na wasze, czekam na wasze wypowiedzi. Słuchajcie, przypomnę tylko, że adres konferencji, darmowej konferencji, czy przedsiębiorca powinien inwestować na giełdzie, to kurs online org łamane przez giełda, a link do strony darmowej konferencji na temat sprzedaży w kryzysie, jak to robią najlepsi, to jest oczywiście kurs online kropka org. Okej, no Maciek i Adam nie chcą napisać, co będzie dwudziestego szóstego, więc ja wam powiem. dwudziestego szóstego listopada to będzie dzień, w którym takie sławy jak Roman Kluska, jak Robert Gwiazdowski i wielu, wielu innych mniej znanych polskich przedsiębiorców będzie wygłaszało swoje przemowy, swoje wykłady, swoje prezentacje na czwartym Kongresie Patriotyzmu Ekonomicznego. Jest to wydarzenie, na które ja co roku czekam no, absolutnie niecierpliwie. Czekam niecierpliwie, ponieważ, ponieważ no, to jest zawsze bardzo fajne wydarzenie, porównywalne z wiosenną, z wiosenną konferencją Żyj w Obfitości, bo tak naprawdę obie konferencje nie różnią się za wiele ni-, niczym poza nazwą, która oczywiście w jakiś tam sposób wiodące spojrzenie, wiodące spojrzenie nakreśla. W Kongresie Patriotyzmu Ekonomicznego chodzi nam o to, żeby pokazywać polskich przedsiębiorców, którzy odnoszą sukcesy, którzy są patriotami, natomiast na Żyj w Obfitości zależy nam na tym, żeby pokazywać przedsiębiorców, którzy, e, którzy są wierzący, którzy są konserwatywni, którzy są wierni swoim zasadom, e, no i, i również, i również odnoszą sukcesy. Te grupy, te dwie grupy w, w Polsce się, się oczywiście, się oczywiście pokrywają, e, więc jak dla mnie to są po prostu te same dwie imprezy, tylko że, tylko że w jednej i w drugiej połowie roku. Żebyście mogli się zapisać na Kongres Patriotyzmu Ekonomicznego kropka p l, to ja Wam zrobię, słuchajcie, baner, bo pokupiłem sobie, słuchajcie, wczoraj profesjonalnego StreamYarda i, i właśnie takie chocki, klocki potrafię robić, że mogę wyświetlać takie belki, w ogóle jest bardzo fajnie.
No dobrze, o tym właśnie chciałem Wam powiedzieć. Chciałem Wam powiedzieć o czwartkowej konferencji na temat inwestowania na giełdzie. Czy to w ogóle ma sens dla przedsiębiorcy, czy przedsiębiorca w ogóle powinien sobie zawracać mandolinę tym tematem, a nie zająć się swoją firmą. Piątkowa konferencja o sprzedaży w trudnych czasach i w przyszłym tygodniu, o tym oczywiście na pewno będzie jakiś osobny live, ale w przyszłym tygodniu opowiemy sobie o Kongresie Patriotyzmu Ekonomicznego, który już dwudziestego szóstego listopada. No to słuchajcie, ja wszystko, co chciałem powiedzieć, po-, powiedziałem. Was jeszcze tylko proszę o zostawienie lajka al-, albo serduszka dla Facebookowiczów. Facebookowicze, preferuję serduszko pod, pod tym live'em, ponieważ wtedy Facebook, Mark Zuckerberg po prostu się obudzi i większej liczbie osób za darmo, bez konieczności płacenia mu za reklamę, pokaże ten go live'a. No a w przypadku YouTube'a oczywiście po prostu łapka w górę. Jeśli chcecie coś skomentować, to oczywiście będę też aktywny w komentarzach i chętnie odpowiem na wszelkie maści pytania. Nawet pytania, które mogą Wam się wydać głupie, tak? Na zasadzie, czy, prawda, trzeba być wyborcą Prawa i Sprawiedliwości, żeby wejść na Kongres Patriotyzmu Ekonomicznego, albo czy trzeba być kumplem Krzysztofa Bosaka, żeby wejść na Kongres Patriotyzmu Ekonomicznego i tego typu. To nie są głupie pytania, ludzie mają swoje schizy i, i ja to szanuję i, i chętnie na te pytania odpowiem. Dobrze, bardzo wszystkim dziękuję. Jest godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Live już trwa siedemnaście minut pięćdziesiąt sekund. Najwyższa pora, żeby życzyć Wam dobrej nocy. Żyrafy won do szafy, a karaluchy pod poduchy. Powiem tylko, że widzimy się już jutro o czwartej trzydzieści na live'ie Hardcora, więc naprawdę pora spać. No i mam nadzieję oczywiście, że, że zobaczymy się na wspomnianych wydarzeniach listopadowych. Pozdrawiam, cześć. A, wiecie co, puszczę Wam jeszcze takie odliczanko. O, i za trzydzieści sekund wyłączę streama. Ha, umiem takie coś. No to co? Dobranoc.